Siema widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku z nagród za FUT Champions. Tym razem nagrody za rangę piątą, ale mamy słabą drużynę tygodnia, więc postanowiłem, że rozegram sobie całą ligę weekendową składem z drużyny Manchester United, czyli mojej po prostu ulubionej drużyny. No, już wam pokazuję, jak wygląda drużyna tygodnia. Team of the Week prezentuje się tak. No nie wiem, nie mogę tego zobaczyć, ale wiem, że gdzieś się tutaj... O! Teraz w prawo. No nie, nie wiem, jak to sprawdzić. Muszę chyba wejść w Squad Battles. I tutaj już pokazuje się drużyna tygodnia i tak naprawdę Mane tylko fajny, ale ja najbardziej chciałbym tego Dalota, ponieważ gram w nim w składzie i bardzo dobrze by mi się wpasował w drużynę, a już wam pokazuję, jakim składem rozgrywałem całą ligę weekendową. Składzik wygląda następująco, tak to wyglądało. Jakie odczucia? No to tak. Dubravka, no jak na scenę 500 monet naprawdę dobrze bronił. Fred 100 tysięcy, na skrzydła ta karta gra naprawdę słabo, Amas to jest taki mocno ofensywny, myślę, że na jakimś SPO by się sprawdził. Na środku pola też grał nawet dobrze, jak go zmieniałem tam. Tak wygląda ten składzik, oczywiście wszyscy zawodnicy z Manchesteru, tutaj Falcao grał w United, Ibrahimowicz tak samo. Adama Traore, no bo to już nie miałem kogo wsadzić z United. Modeste nie grałem. Messi czasem wchodził za Martineza, który o dziwo naprawdę dobrze się prezentował w środku pola. Wchodził za Martineza, Fred wtedy przechodził na środek pola i to wyglądało tak, że tutaj mamy, tam gdzie jest Fred, wchodził Messi, Fred szedł za Martineza na środkowego pomocnika i wytyczne takie jak pokazywałem w ostatnim odcinku, tylko że na skrzydłowych wracaj do obrony. Na obrońcach zostałeś z tyłu, tutaj zostałeś z tyłu, krycie środka w pole karne przy centrach, na napastnikach wbiegaj za plecy obrońców. Tak to wyglądało. Naprawdę ten Tuanzebe, srebrna karta, maleńki i naprawdę nie odstawa jakoś od Varana. Varane oczywiście, no wiadomo, klasa sama w sobie, no to jest zawodnik, no po prostu to jest Varane. Dalot, no jak Dalot dobrze rozegrał. Anton mi się grał naprawdę fajnie, fajna karta, dużo można było nim pokręcić i teraz oczywiście odbieramy nasze nagrody. Tak naprawdę tylko chciałbym trafić tego Dalota, no jakby się udało trafić Mane, to też wiadomo, byłoby fajnie, ale zobaczymy, co nam poleci z nagród. I tutaj mamy oczywiście kompletnie nic, także wybierzemy po prostu najwyższy overall, skip tego pika, no i miejmy nadzieję, że Tagliafico, nie Tagliafico, tylko Dalot się pojawi i w drugim piku, no i mamy Diogo Dalota, także całe FUT Champions składem Manchester naprawdę byłoby dziwnie, gdyby się Dalot nie pojawił. Jak całe FUT Champions rozgrywaliśmy właśnie to. I Sadio Mane leci z player picka, to jest coś niesamowitego. Najlepszy mój traf w tym roku. Z player picka. Sadio Mane. <clears throat> Coś niesamowitego. <laughs> Coś niesamowitego. No to jeszcze Cristiano Ronaldo z paczki, bo Ale <laughs> nie wiem, w ogóle się tego nie spodziewałem, no myślałem, że Dalot poleci, a to jeszcze Mane wlatuje, jeszcze zobaczmy, ile ta karta kosztuje. 200 tysięcy kosztuje w tej chwili Sadio Mane. Jego alternatywne pozycje to SN i LS, naprawdę fenomenalna karta. Oh, naprawdę, no w tamtym tygodniu 17-3, tutaj 11 winów, także chyba każdy widzi, co opłaca się wbijać. Nie opłaca się w ogóle grać o te wyższe rangi, ale teraz zobaczmy. No i mamy walkout chyba, Riyad Mahrez oczywiście, to jest on. Mamy walkout, może jeszcze w środku, no w środku jeszcze z 8-3, także spoko. To na listę, to wszystko na Quicksell. I lecimy, mamy jeszcze tutaj dwie paczki, no może jeszcze Sadio Mane z drugiej tej paczki z tym informem, zmienny. Ale zobaczmy, i tutaj mamy tylko ekrany, Hiszpania, SP. Nie, kolejny walkout. Thiago, nie wiem jak te walkouty, kiedy one są. Żul. Żul idzie na Quicksell. Lacroix najlepsza karta, Anderson. No dużo, masa duplikatów. To jeszcze do klubu i to na Quicksell 4000 z tej paczki. Znaczy prawie 15 razem z informem i jeszcze paczka z trzema informami, także naprawdę świetny FUT Champions. Mamy chyba walkout Urugwaj SPB Bentancur. Kolejny walkout, naprawdę świetna nagroda za 11,9. No. I jeszcze Kobel w środku, dwa walkouty, prawie trzy walkouty. <clears throat> No nie wiem, po prostu możecie sobie włączyć wcześniejszy filmik za nagrodę za 17,3, w których grałem po prostu swoim zwykłym składem, a teraz możecie sobie porównać z tymi nagrodami, naprawdę rewelacja. Sadio Mane, Dalot i teraz jeszcze dwa walkouty. Znaczy w sumie było trzy walkouty, Thiago, Mahrez i jeszcze teraz ten Bennacer. Nie, Bentancur to jest. I jeszcze chyba tam był jakiś jeden walkout, Kobel. Gdzie jest ten Sadio Mane? Proszę zobaczyć, Sadio Mane, no, świetny traf. Nie wiem, jak go wsadzę do składu. <clears throat> Gdzie jest tutaj składzik? Nówka. Nazwa składu. Nie wiem, jak go tutaj zmieszczę. Mamy tego Bellinghama, możemy go jakoś spróbować połączyć. Tak się prezentuje na razie nasz główny składzik. To oczywiście wleci sobie nowy Diogo Dalot i teraz świeżutko trafiony Sadio Mane. No ale no nie wiem, jak tutaj wkomponuję, może jakoś tego Bellinghama, jaką ma pozycję SP. Trzeba będzie jakoś pomyśleć, ale to już zobaczycie w następnym odcinku, który będzie prawdopodobnie za tydzień, bo teraz będą odcinki co tydzień z nagród raczej, chyba że nie będę po prostu grał ligi weekendowej. Także do następnego tygodnia zobaczycie, jak się mój składzik zmienia. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba. Cześć.